Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. To jest kolejny 14. już odcinek z gry Kerbal Space Program, wersja 0.23. Misja Moon i misja Minmus zakończona, dwa księżyce zdobyte i to wielokrotnie. Badania wielokrotnie przeprowadzone, ale ostatnio puściłem sobie Sputnika, który się nazywał Voyager 1 w kosmos. Chciałem jak najbliżej się do Słońca zbliżyć i troszeczkę go przebadać, wrócić i mieć troszeczkę znowu punktów naukowych. No ale zagubiłem się w kosmosie i popatrzcie, gdzie wylądowałem tym właśnie Voyagerem 1. Nie, przepraszam, Voyager 1, coś mi się stało i nie mogłem nic zrobić. To jest Voyager 2. Voyagerem 2 wylądowałem na Eve. Hehehe. <laughs> Wiele punktów nauki nie przesłałem. Tam chyba 300 czy jakoś 300 z groszem. No ale popatrzcie, ile tutaj jest punktów naukowych, tylko że już nie mogę ich odzyskać. Wylądowałem tym Voyagerem 2 właśnie tutaj na Eve i mam nadzieję, że może kiedyś, jak już moje umiejętności będą dużo, dużo większe, to uda mi się jakoś te punkty naukowe odzyskać, ale w sumie nie sądzę, bo moje drzewko już jest... Ma się ku końcowi, że tak <laughs> powiem, także jak już będę miał mieć taką moją doświadczenie takie moje dobre, żebym mógł to odzyskać, to to w sumie już nie będzie potrzebne, bo już drzewko będzie całe odkryte. Ale pomyślałem sobie właśnie, że chyba wpadłem na pomysł, jak wylądować jeszcze raz, już teraz nie gubiąc się, ale specjalnie wylądować na Eve. I postanowiłem, że zrobię taką samobójczą wyprawę, samobójczą misję właśnie na Eve jakimś Kerbalem. Może mi się uda wrócić z portem na Kerbin, chociaż cień jest szansy, ale mały. Pobudowałem sobie wcześniej samobójcę 1, ale cały czas mi z nim coś nie pasowało. Cały czas było coś nie teges. A tu chodzi o dość duże właśnie, dość dużą ilość paliwa, żeby na orbitę Kerbina wynieść. Tam przeprowadziłem, no kurczę, nie chcę was skłamać, ale chyba z 20 prób i wszystkie jakieś mniej lub później były, wcześniej lub później były nieudane. Tak wygląda już Samobójca 2. Też przeprowadziłem kilka ładnych prób. No ale w końcu zobaczcie, jak poleciałem. I czy mi się udało. <laughs> Troszeczkę to jest pomontowane, głos nagrywam później. No tak jak mówiłem, ja to nagrywałem do kupy wiele godzin, żeby nie było, także nie chciałem cały czas siedzieć komentować. Po prostu pomyślałem, że film dogram, bo jest mała szansa, że mi się uda.
Nie będę wam tutaj spoilerował, nie będę wam mówił, co było. Musicie sami zobaczyć. Widzicie? Pokazuję wam teraz z badasów, ile tutaj jest wszędzie śmieci. Wszystko po moich starych rakietach, po próbach. <laughs> Jak wiecie, jak te śmieci usunąć, żeby procesora od komputera nie tak nie zaprzęgały, dajcie mi znać w komentarzu. Luki coś kiedyś mówił, ja to próbowałem znaleźć, nie mogłem tego znaleźć, także Luki, jeśli to oglądasz, żebyś powiedział wyraźniej, byłoby, napisał wyraźniej, dokładniej, byłoby idealnie. Dobra, silniki nam się tutaj przegrzewają, jak widzicie, ale to nic nie szkodzi. Mam tam 3 silniki atomowe w tym głównej rakiecie. Po bokach beczki z piwem, ja to nazywam te pomarańczowe duże zbiorniki. No i boostery dopalacze. Dwie partie, bo chyba 10 boosterów chyba. Nie chcę was ukłamać, jakoś tak, albo 12. Mam już 3000 metrów nad poziomem Kerbina. Odrzucamy pierwszą partię do boosterów. Odpalamy drugą i lecimy dalej. No tu już jest orbita. Znaczy orbita, wyznaczanie kursu na orbitę za chwilę będzie. To zawsze wyznaczam to gdzieś na 80 tysiącach. Dobra, drugie boostery już były odrzucone, jak tutaj widzicie. Leciałem dalej. Paliwo w puszkach z piwem już się kończy. Znaczy kończy, 1/3 jeszcze została. Silniki doszły przegrzanie do pewnego momentu i w sumie dalej się chyba nie będą przegrzewać. Jeszcze mi się nie przegrzały w każdym bądź razie, jak kiedykolwiek w to grałem, to jeszcze się nie przegrzały. Zobaczmy sobie na orbitę 30 tysięcy, znaczy na parabolę lotu 30 tysięcy z hakiem. Więc jeszcze kawałek jest drogi przed nami. <coughs> Wybaczcie. Ustawiliśmy się dobrze pod kątem 45 stopni mniej więcej. Zawsze tak robię, to zdaję egzamin. <coughs> Sorry. Coś mnie gardziołko bierze. Dobra, 30 tysięcy już mamy. Ale kurs jest na 50 wzwyż. Także zaraz będziemy przygaszać silniki. Tak, misja samobójca 2. <coughs> No, żona mi mówi, żebym szedł do lekarza. Chyba tak uczynię. Dobra, prawie 90 tysięcy, silniki gasimy. Musimy sobie wyznaczyć tutaj kurs na orbitę wokół Kerbina. Czyli standardowo. Musimy go troszeczkę zakrzywić. No właśnie, nasza orbita nie była równiusieńka. Jeszcze trochę. Jeszcze kawałek. Dobra, niech będzie.
Ustawiamy się na znacznik, no ale tą krową to troszeczkę trwa, zanim się ustawię na znacznik. Paliwa jeszcze trochę mam w tych zbiornikach pomarańczowych, także trochę odpału jeszcze będzie. Tun, tun, tun. To majestatycznie fajnie wygląda. <laughs> I tutaj jest kolejny problem, które chyba robiłem z 3 albo 4 razy poprawiałem i cały czas mi wyskakiwał błąd. Bo jak odrzucałem te silniki 4, te duże, te puszki po piwie, to w tym głównej mojej rakiecie, tam gdzie są 3 silniki na końcu atomowe, rozwalało mi któryś z tych atomówek. Te zbiorniki, jak je odrzucałem, zawsze zahaczały. Kombinowałem jak mogłem, kurczę. Widzicie po lewej stronie? Od razu potem na odpał jest przyszykowane 4 silniki. One mają za zadanie to, że mają odepchać te pomarańczowe zbiorniki z paliwem puste, mają odepchać od głównej rakiety. Zaraz to zobaczycie. I się chyba udało już w tej mojej próbie. Tutaj sobie włączam pełny odpał jeszcze. Trajektoria, jak widzicie, szybko leci. No, te silniki pudla są bardzo, bardzo mocne. Tylko że są bardzo paliwożerne. No, znowu się przegrzewa wszystko. Ale to nic, nie przejmujmy się tym. Ja się tym nie przejmuję. Dobra, trajektoria już jest. A znaczy orbita, przepraszam. Wiadomo, inna niż planowałem, ale jest. I teraz patrzcie, na jaki pomysł wpadłem. Tak tylko, żeby zrobić orbitę wokół Słońca. Żeby dostać się na orbitę wokół Słońca. To był plan. <laughs> O i teraz popatrzcie. Włączam jeszcze końcówkę paliwa, które mam w tych pomarańczowych zbiornikach. O właśnie, odpał. Skończyło się i teraz te 4 boczne silniki na małym ciągu atomówek. I jakoś się udało. Chociaż przy samym końcu, jak zaraz zobaczycie, coś wybuchło. Bałem się, że to znowu atomówka, ale na szczęście nie. Widzicie? Na szczęście nie. Wszystkie 3 atomówki są. One są powolne, bo nie są szybkie, ale bardzo powoli też paliwo nam zżerają. Mamy się tylko dostać, no taki był plan, żeby dostać się na orbitę Słońca w tym momencie. Kurczę, ja sprawdzałem tutaj cały czas paliwo w tych moich zbiornikach. Widzicie? Orbita cały czas rośnie. Już za chwilę będziemy na kursie na orbitę Słońca. Słońce nas przejmie. Tak jest. Czyli zmniejszamy ciąg.
I możemy lecieć na orbitę Słońca. Opuszczamy Kerbin. Dokładnie. I jesteśmy. I teraz pomysł był taki, tak samo jak zrobiłem z Voyagerem 2. O, widzicie, tutaj po prawej stronie Jebediah jest. Apoapsis na 14 ponad kilometrów od Słońca. Trochę dużo. I tutaj sobie zmniejszam moją orbitę, tak żeby do tej fioletowej orbity Eve jak najbardziej się zbliżyć. O to mi chodziło na tą chwilę. O to mi chodziło właśnie. <coughs> No widzicie, tutaj cały czas kontrolowałem paliwo. No to była misja samobójca, no. Bob Gerkerman był skazany <laughs> na misję samobójczą. Był głupi i odważny i... Dobra, z jednej strony mi się udało, teraz z drugiej strony znowu mierzę jak najbardziej blisko tej pomarańczowej, fioletowej, przepraszam, orbity Eve. Tak swoją drogą Eve jest strasznie malutką planetą, strasznie malutką kuleczką. A ja już wiedziałem, że ona ma swoją tą... Jak się to nazywa? No i słowo mi uciekło. Atmosferę, że wiedziałem, że już ma. Że tarcie jest dość mocne. O jednej rzeczy tylko nie wiedziałem, ale to już wam powiem później. <laughs> Sami się przekonacie, sami zobaczycie. <laughs> No ale co, za błędy się płaci. Dobra, ustawiam swojego samobójcę na kursie. Teraz to już fajnie w miarę działało na tych silniczkach RCS. To już nie było takie ciężkie, to już w miarę fajnie działało. No 5 minut ponad, 4 minuty ponad do manewru ustalonego, także wszystko bardzo długo tutaj trwało to na tej misji, dlatego postanowiłem to składać. Widzicie? Już jestem blisko. Oznaczyłem sobie już Eve jako cel, już jest trajektoria Eve, znaczy orbita Eve na zielono świeci. Tak, jestem już bardzo blisko, silniki wyłączone, można zniszczyć moją trajektorię. I teraz trzeba by było na równo się ustawić z orbitą Eve, bo ona jest lekko zakrzywiona. W tym celu sobie troszeczkę podlecimy. Tutaj do tych głównych tych znaczników zielonych, które są na orbicie Eve. I na tych znacznikach najlepiej ustawiać sobie, dopasować się do danej orbity po prostu. Wszędzie tak jest, nie tylko z Eve.
Jebediah też krąży wokół Słońca. Kiedyś go na pewno uratuję. O właśnie, tu jest ten znacznik. Jeden z dwóch. No i ustawiamy swoją trajektorię. Bardziej ją zakrzywiamy. Czy trajektorię, orbitę. Kurde, wiecznie mi się myli. Chociaż w sumie to to samo chyba. O, jest. No mniej więcej. Nigdy w 100% nie będzie, wiadomo, nie? Ale jest. Okej. No dobra. I w tej chwili mogliśmy się już na znacznik ustawić i tylko czekać. 4 dni i 23 <laughs> godziny do odpału silników. Paliwa, jak widzicie, już niewiele. Jakaś 1/5, może 1/6 została. Więc mało. Paliwo zostało tylko jeszcze oprócz tego głównej rakiety jeszcze w tych zbiornikach tego lądownika. Mojego olbrzymiego, dużego lądownika. Ja mam kłopot z paliwem. Ja tu strasznie, strasznie paliwo marnuję. Ja to wiem, ale no co, jak nie umiem inaczej, to sobie trzeba radzić w ten sposób, proste. Tutaj jest w ogóle, kurczę, problem jak cholera dotrzeć do innej planety, przynajmniej dla mnie. Na Mun i na Minmus to latam jak pół bułki do piekarni, ale na całą resztę, prób już było wiele. Wszystkie moją klęską oznaczone. Dobra, otworzyłem sobie tutaj baterie słoneczne i zbieram już powoli dane naukowe. Te, co się da wysłać, wysyłam, jak widzicie. No, ale jednak większość zachowuję. Tutaj już z 55 jest wysłane na Kerbin. 55 punktów nauki za raport załogi. Baterię mam, panele mam jeszcze dodatkowe poniżej, jakby co. Tutaj sobie już wyszłem chyba w przestrzeń Bobgerem. Tak, dokładnie. I też i w raport zrobiłem. No, pięknie, ładnie punktów nauki. 88 to nie w kij dmuchał, nie? I to też od razu było do przesłania. No, dokładnie. Nie al. Tak. No i 50 tam chyba 5 było, czy 65? 55, teraz 88. Już trochę moich danych zebranych leci na Kerbin, no ale co z tego? <laughs> Jak zobaczycie później, wiele setek zostało. To już nie... Aha, 136, no ja to zachowuję chyba. Nie, nie zachowałem.
Tutaj na razie nic nie mogę brać, z barometru również, temperatura też nie. Tutaj jest chyba ta 135, tak? Nie, 229. Też to na chwilę obecną wyrzuciłem, chociaż nie wiem dlaczego. Crew raport, no nie potrzeba, przecież już wysłałem. No dobra, zobaczmy sobie jeszcze raz na orbitę. Jestem ciekaw, czy takim moim sposobem, że to pierwsze, które robię naokoło Słońca i potem obniżać, podwiększać tą orbitę moją. Ciekawe, czy się na te najdalsze planety dolecieć. Pewnie tak, ale to już nie będziemy musieli budować krowy z paliwem, tylko całą stodołę z krowami z paliwem. <laughs> Tutaj te znaczniki mi znikły, nie wiem dlaczego. Kombinowałem, ale pamiętałem, że to mniej więcej 4 dni jest. Zobaczyłem sobie, że tutaj jest 9, więc w połowie gdzieś 4. No tu było 5 i 8 godzin i tu postanowiłem tą trajektorię, moją orbitę jeszcze raz wyrównać jakoś z orbitą Eve. Tak mniej więcej, tak jak wspomniałem wcześniej. Wiadomo, na oko. Łyczek herbaty. No i ponad 4 dni do odpału, nie? Zdecydowanie trzeba to przyspieszyć. <laughs> Dobra, już prawie. W sumie już mogłem odpalać, nie wiem dlaczego, ale czekałem na ostatnią chwilę. W sumie to bez znaczenia. Jak są tak olbrzymie orbity, to ta godzina jest bez znaczenia. Takie jest moje zdanie, no. Pewnie się mogę mylić, ale nie sądzę. Tak zauważyłem, że to już jest ta godzina bez różnicy tutaj. Więc tym bardziej nie ma sensu czekać na ostatnią minutę. A tym bardziej na ostatnią sekundę, bo po co? Dobra, odpał leci. Ile tam jeszcze paliwa? No ten zbiornik był prawie pełny. Ale to był piąty, ostatni już zbiornik. Powolutku ta orbita nasza wokół Słońca się zakrzywia, dopasowuje się do orbity Eve. Ale jak wspomniałem, bardzo powolutku, jeszcze ponad minuta. Minuta i 14 sekund. Tutaj już wróciłem, ale to chyba tylko sprawdzić paliwo, tak, dokładnie. Jeszcze prawie 50 sekund, także dużo. Znacznik nam tutaj troszeczkę uciekał. Trzeba było się na niego obrócić. Tylko nie pamiętam, czy wtedy zauważyłem, tak jak teraz, że znacznik nam się odsuwa. No dobra, ale orbita już, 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 już powolutku. Jeszcze pół minuty, 30 sekund, już powolutku montuje się razem z Eve.
Paliwa połowa. W ostatnim zbiorniku naszym. Także nie wesoło. Ale jeszcze była szansa na powrót na Kerbin. Dobra, zniwelowana trajektoria. <coughs> I jak najbliżej jeszcze teraz, tak żeby przeciąć orbitę Eve i kombinować, żeby się jakoś dopasować, wstrzelić, żeby Eve nas przejęło. Ale to już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.